Co za idiota, ja pierdolę. Co za idioci, no.
Gryf. Przyjdź do nas po swój wymarzony smartfon. Tylko w Orange najnowsza Lumia 830 w wyjątkowych kolorach. Dostępna w ofercie Smart Plug Multi już.
Zatrzymałem się raz na pasach. I tak robię. Mówię ładnie. A ona patrzy gdzieś tam, nic się nie odzywa. Gdzieś tam w pizdu patrzy, nie?
No to ja też miałam mocną babkę. Więc super, nie?
Ty luju, kurwa. Co za imbecyl, ty. A jakby był kierowca, który by pocisnął, to by go jebnął z hukiem.
No.
Mi ten zestaw nie łapie, ale to pewnie wina telefonu głupiego. Ja tylko w telefonie wyłączę bluta i włączę, to już działa. Jak już się przechodzi na krzywy ryj, to przynajmniej trzeba przyspieszyć kroku, a nie się bawić czapką. Gdyby nie długie, to bym go w życiu nie zobaczył, nie? Tak to te puma mi się odbiło znowu. Jeszcze idzie nie po tej stronie.
Nie ma to jak najpierw wejść, a teraz pod skosem iść. Wejść, nie spojrzeć, dopiero później spojrzeć, wejść na przejście i iść pod skosem, nie? Po prostu czasami mam ochotę mieć ciężarówkę i rozjeżdżać tych ludzi. Bo osobówką szkoda.
Co ich tam tyle? Nie strasz babci.
Wiem, że mrygam. Kurwa, światełko mi mryga. Szał, nie? A ty byś mógł po przejściu iść, chłopie. Wy też.
No przestań.
No bo ja muszę stać dłużej, bo oni sobie na skuśkę idą.
Nie strasz ich.
To bo idą, kurde, kręcą dupami, ty nawet się nie spojrzą. Muszą iść pod skosem, ty.
I to jeszcze pod skosem takim tempem, nie?
A ja jadę 40, ty. Jadę mniej niż powinienem o 10.
To jeszcze przechodzą takim tempem ślimaczem.
Fajnie.
Ale jak bezpiecznie, nie? Zatrzymali się.
No.
Aż jakiś ząg mnie złapał, czy oni mają zielone, czy nie?
Bo wiesz, bo w Szczecinie czegoś takiego by nie było w życiu.
Byś pojechał od razu?
Nie, jak? Oni by się wpieprzyli nie patrząc.
A, że oni by się... Aha, no dobrze.
W Szczecinie ludzie nie patrzą, no. W życiu.
A się zatrzymał.
Z daleka widział, nie?
No.
No się nie chciał zatrzymać tak naprawdę. Tylko już musiał.
No.